Hej, witajcie na kanale MARCIX Spółka. Dzisiaj będę grać w Minecrafta na tym świecie, na którym ostatnio. Znaczy nie ostatnio, tylko przedostatnio. Pamiętacie chyba, prawda? To ja mówiłam, że jeszcze wrócę na ten świat. No i dzisiaj z powrotem jestem. To było w challenge'u Nie dotykaj piasku. No i widzicie, całkiem nieźle mi się układa tutaj wszystko. A więc wydaje mi się, że to będzie coś takiego, że ja będę tu budować domek. Może kiedyś tu będę próbowała dojść do Netheru. No zobaczę jeszcze. A póki co to niezbyt mam się chyba czym najeść. A nie, mam ziemniaki. Zeżrę sobie ziemniaki. To wtedy gitowo będzie. Ten filmik będzie w miarę długi, bo mam jeszcze zamiar w nim przecież wybudować domek. No to wiecie. Nie może być za krótki. O kurde. Chroń mnie, lamo. No chroń! No chroń! O, ale blisko było. Czekaj. Umrę.
Bratch Lila 200.
Kurde. Zostaw mnie. Super, przynajmniej mam jakieś surowce. Co robi tu utopielec? Powiedzcie mi, no Jezu. Okej, jakaś smyczka. O, spoko. Dobra, teraz już się nie dam podejść. No i pięknie ripnął. Kotełku, chodź. Chciałabym go uwiązać. Dobra, a może nie będę go uwiązywać. Dzisiaj jak coś nie ma żadnych challenge'ów, więc wiecie. Kurczę, ja nigdy nie mogę upolować ryby. Nigdy nie umiem. Tak. Dostała. Powinnam sobie zrobić wędkę, byłoby mi wygodniej. Dobra, idę zobaczyć, co jest potrzebne do wędki, no i będę próbowała znaleźć takie itemy, żeby móc ją skraftować, no bo pilnie potrzebuję wędki, serio. Szczerio. Czuję, że szczerio to będzie kiedyś popularne. Takie jak XD. Dobra. Lul. Crafting muszę zrobić sobie. Nie mogę, zbieram drewno z domku. Dlaczego? Super. No i pyk, crafting. Crafting table.
Wędka. Dobra, wpiszę sobie. W, E, Z, W, E. Dwie sieci. Nie mam żadnej sieci. I trzy patyczki. No to już przynajmniej wiem, co muszę zdobywać. No a sieci wypadają z kotów. Także przepraszam, widzowie, że ja to zrobię. Serio, przepraszam, bo jakby może lepiej wyłączę w tej chwili nagrywanie, tak żebyście tego nie widzieli. Nie wiem, czy tak by nie było czasami lepiej. Chcesz zabić te głupie dorsze, no jejku. Oj, kurczę, kurczę. Mam wasted. Idę sobie zrobić siekierę, pozbieram drewno i zbuduję domek. O, jaki słodziak! Błagam, żeby on się oswoił tymi kośćmi, co ja jemu dałem. Oswoił się. Nie oswoił się, o nie. Oh boy. Dobra. Idziesz ze mną, piesełku. Kochany piesełku, bo ty już jesteś mój. Ja wam to mówię, widzowie. Ten pieseł będzie mój. Na 100 pro. No może nie na 100, może na 2, 20, 30. No, widzowie, tak czy siak będzie mój. Mówię wam. Hał. O Jezu. Wkurzył się, wkurzył się. Dobry pies. Zły pies, bardzo zły pies. Co ty jesteś taki wkurzony, no? Miły jesteś, wiesz? No, grzeczny pieseł, na razie jest dobrze. Nie no, zrobić piesełowi schody to i tak nie wlezie po schodach. Ja nie mogę. Proszę cię. To gościu nie miało sensu. Dlaczego? Okej, idziemy tu. Na razie jest w miarę miły.
Nara, zostajesz tu uwięziony, póki nie zdobędę jakichś kości. No sorry. Sorry, sorry brachu, ale tak niestety jest. No co ja ci kurde poradzę. Nara. Ok, ok. W ogóle ile już odcinek? O, 6 minut, a w sumie nic nie zrobiłam. Ile te koty mają żyć? 7? Ja nie mogę. No to muszę zrobić to po prostu normalnie, że będę zabijać jakieś pajączki. Trudno. Okej, zrobię sobie teraz sikierę, która jest mi bardzo potrzebna ogólnie. Gdzieś tak może pół godzinki będzie trwał ten film, może trochę mniej. Dobra, wydaje mi się, że chciałabym bardzo dużo tego drewna, bardzo serio. Ale to tak mega, mega dużo. I zbuduję sobie, i jednak przywołam sobie do jakiegoś villagera, bo nie chce mi się budować swojego, hehe. Jejku. Dobra, lepiej stąd wypłynę. Jak mogę. No git, starczyć powinno. W sensie na pewno będę musiała robić dwie siekiery przynajmniej, no bo wiecie, widzowie, no szybko się wykańczają te siekiery. Okej. No to na początek jedna. No i trochę pościnam tego drewienka, no ja nie mówię, że nie. Myślę, że tak 64 drewna mi powinno starczyć, bo to mi da chyba 4 staki czy coś takiego. Około. A więc jak nazbieram te całe drewno, no to ja widzowie do was wrócę, no bo to jakby totalnie nie ma sensu, żebym ja po prostu wam pokazywała, jak to zbieram. Oki, widzowie i widzki. Mam już 64 drewienka i mogę zrobić plus 99, to naprawdę dosyć sporo. No i tak będę teraz spamić, lol. Tak szybko to schodzi, że nie wiem. I zaraz zabiorę się za budowę mojego domku.
O, 4 staki. Kurde. O nie, zgubiłam chyba wioskę. Nie, na pewno ją zaraz gdzieś znajdę. Słyszałam jakiegoś zombiaka, ale mam to gdzieś. Ta wioska nie była tak daleko. Chyba się zgubiłam, widzowie, o nie. Ale kicha. Nie no, powinnam znaleźć w jeden dzień tę wioskę, ale ciągle słyszę jakiegoś zombiaka. Nadal mam to gdzieś, bo albo się spali, albo go po prostu pokonam, bo jeden palący się jeszcze zombie nie stanowi większego zagrożenia. Także tak właśnie jest. No Boże, gdzie ta wiocha? Nawet nie wiem, w którą stronę iść. Nie lubię cię. Hihi, ale się wkurzyły. O kurde. Wiocha! Dobra, szybko muszę wbiec do jakiegoś domku. To aż im przejdzie, albo się przygotuję na kilnięcie ich. Albo przestaną mnie gonić. O hej, piesełku mój. Dobra. Ja ciągle takie, Boże, ile tego drewna. Nium, nium. No i gitara. Nara. Teraz muszę się zastanowić, który domek sobie przywłaszczę. Ten niebo za mało trochę. Dobra. Bruck.
Świetnie. Ej, ten jest chyba dobry. Robi wrażenie według mnie. Zamień. Niezbyt podoba mi się jego rzecz, więc idź stąd. Poza tym to już jest mój dom i ty nie masz tu wstępu, gościu. Dobra, trochę byłoby trzeba go podreperować. Książki, myślę, nie są zbyt potrzebne. Te dywaniki też takie średnie. Wszystko będę musiała tu pozmieniać. No, osadnik, nie czaisz, że to moja chałupa? Czego nie rozumiesz, typku? Idź stąd. Co to w ogóle jest? Dobra, nieważne. Niech on czai, że to jest już nie jego dom. Raczej nie czai, bo jego IQ wynosi 0. Boże. Okej. Także najpierw crafting. No i muszę sobie skraftować jakiś kill. Nie mam już brucku, ale słabo. Co bym mogła wykopać w tym domu? Nie. No, kawałek podłogi wykopię. Halo, gdzie jest kilof? Bruk. Okej. Teraz powinno chyba stykać. No dobrze. Ogólnie mam zamiar prawie wszystko zmienić w tym domku. Mi się on nie podoba zbytnio. Widać, że stary już bardzo. Naprawdę. Dobra. Schody chyba zostawię, albo przerobię też. Chociaż nie wiem jeszcze. No, ten domek wymaga mega gruntownego remontu. Mega, nie? On jest taki brzydki według mnie, że ja nie mogę. Znaczy, no mogło być znacznie gorzej, ale ja bym mega nie chciała mieszkać w takim domu. No, dlatego ja go przerabiam. Bo jest idealnej wielkości, spoko jest, no tylko za mały.
Remont chatki. Dobra, podłoga już jest znacznie lepsza. Może tu trochę zniszczę. Ha, bo tam jeszcze nie ma podłogi. No, będzie. Ile to kupsko już trwa? 16 minut. Dobra. Takie schody są o wiele, wiele lepsze. I ja zostawię je brukowe, tylko zmienię jeszcze tu na górze podłogę, no. Ściany będą takie, jakie są, bo chyba nie chcę ich przerabiać, tak myślę. No a później wiadomo, dojdą jeszcze jakieś tam ozdóbki. No dobra. No i jest spoczko. Tylko ten dom jest taki duży, że chyba jeszcze zrobię jakiś balkon. Tutaj na filmie. Wykopię jakiś balkon. W którą stronę będzie lepiej widać wiochę. Dobra, może nie wiochę, ale nie. Tutaj lepiej. Aj. Czy ktoś właśnie wszedł do mojego domu? Nieoficjalnie jeszcze mojego, ale... Dobra, nikt nie wlazł. Zresztą tu nie ma łóżka, więc nie ma po co włazić tu. XD. Czemu ja tego nie robię siekierą? 0 IQ. Coś czuję, że fajnie mi to wyjdzie.
Dobuduję drugie piętro. Znaczy drugi jakby rzęd. Rząd. Okej. No i kozacki balkonik. Teraz jeszcze tylko tu tak obuduję. I nie piszcie, że nie umiem grać, bo ja celowo tak robię jakby. Co wiem, że to może być trochę nubskowe, ale mi się tak podoba ogólnie. No jest jakaś barierka, no według mnie jest tak git. W ogóle jak ja tu weszłam? Aha, tędy. No to teraz tu będzie może wejście. I zaraz pójdę zobaczyć, jak ten domek wygląda od zewnątrz. O, aż 37 bruczku mam. Nie wiem, co ja odwalam. Nie rozumiem siebie. No i git według mnie, widzowie. Więc jeżeli wam się podobało, to subujcie, łapkujcie. Widzimy się w następnym filmie. Pa!